Witam w prezentacji i montażu 61 numeru Ursusa C-330 od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy bęben hamulcowy, tarczę kotwiczną, podkładkę, osłonę osi i śrubki.
W tym numerze zostało przymocowane koło do osi wraz z bębnem hamulcowym i tarczą kotwiczną. Po montażu części 61 numerów mamy zmontowane osłonę silnika z pokrywą osłony silnika, atrapę chłodnicy, lampy, wspornik przedniej osi z chłodnicą, przednią oś dwoma zwrotnicami, błotnikami i dwoma kołami, obciążnik, zaczep, silnik z pojemnikiem na baterię, zbiornik paliwa z głośnikiem, kolumnę kierownicy z kierownicą, elektronikę, lewą i prawą część obudowy skrzyni biegów, tylnego mostu, pochwę tylnego mostu ze zwolnicami, tylny błotnik ze światłami, dwa akumulatory, dwie części przekładni kierowniczej z drążkami kierowniczymi, zbiornik powietrza, dwa wsporniki ze sworzniem, szel przyczepy z belką, wspornikami i obrotnicą i przednią oś z kołem. Numer 61. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, zdjęcie modelu z przodu, informację o wydawcy i zdjęcie modelu z przyczepą. Traktor dla małych gospodarstw. W latach 30. XX wieku nastąpił rozkwit przemysłu motoryzacyjnego. Producenci maszyn rolniczych nie pozostawali w tyle za producentami samochodów, przedsiębiorstwa skupiały się jednak na projektowaniu urządzeń dla właścicieli wielkich gospodarstw, skłonnych zainwestować w potężny ciągnik. Nie jest żadnym zaskoczeniem, że mechanizacja w każdej branży przekłada się na oszczędność czasu, zwiększenie wydajności oraz zmniejszenie kosztów. W przypadku rolnictwa potrzebne były urządzenia, które mogły zastąpić pracę ludzkich rąk i zwierząt pociągowych. Mamy zdjęcie i informację, że zanim opracowano popularny trzypunktowy układ zawieszenia narzędzi, jednym ze stosowanych rozwiązań był montaż maszyn uprawowych bezpośrednio w środkowej części korpusu ciągnika. Mamy zdjęcie i informację, że niewielki rozmiar i maska ciągnika przesunięta w bok stanowią o wyjątkowości traktora Farmall Cub. Właściciele zakochani w maszynach tej marki od 2005 roku organizują w różnych miejscach Stanów Zjednoczonych imprezy Cub Fest. W 1947 roku fabrykę w Louisville opuściło pierwsze 500 traktorów marki Farmall Cub.
Rok później wyjechało z niej aż 11 tysięcy ciągników. Mamy zdjęcie i informację, że cenę $545 za traktor można uznać za okazyjną. W porównaniu z cenami starego modelu Farman F14, wersja ze stalowymi kołami kosztowała o $110 więcej, a z ogumionymi o $235 więcej. Mamy zdjęcie i informację, że obniżona wersja ciągnika wygląda na bardzo stabilną. Takie rozwiązanie również miało wady. Mały prześwit sprawiał, że maszyny nie można było używać do prac pielęgnacyjnych przy wysokich uprawach. Mamy zdjęcie i informację, że w 1963 roku traktor Farmer Cab otrzymał nową maskę, przemianowano go wówczas na International Cab. Takie działania było konieczne, ponieważ należało unowocześnić wygląd ciągnika opracowanego w latach 40. XX wieku. Mamy zdjęcie i zaprzęgnij traktor do roboty i pożegnaj się z powolną, męczącą pracą, którą wykonywałeś wcześniej. Tak brzmiało jedno z haseł promujących ciągnik Farmer Cab wśród farmerów. Ciekawostka. W 1950 roku powstała seria białych traktorów z czerwonymi felgami. Ciągniki promowały modele Farmer Cab podczas pokazów organizowanych przez dealerów. Wersje demonstracyjne, które znalazły klientów, malowano na czerwono, lecz czasami się zdarzało, że do odbiorcy trafiał biały traktor. Obecnie ciągniki z białym malowaniem stanowią nie lada gratkę dla kolekcjonerów. Galeria Ursusów. Mamy zdjęcie Ursusa C4000, który przejeżdża obok PGR-owskiego osiedla. Bloki były proste, lecz wiele z nich z czasem obrastało komórkami i garażami samodzielnie dobudowanymi przez mieszkańców. 1976 rok. Mamy zdjęcie i informację, że pracownicy Państwowego Gospodarstwa Rolnego napełniają siewniki nasionami pietruszki. Uprawa tego warzywa udaje się na żyznych glebach i wymaga licznych zabiegów pielęgnacyjnych. 1976 rok. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazaną oś z zamontowanym kołem. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli pomost, uchwyty i zawór hamulcowy. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.